Witam naszego gościa, Elżbietę Nowalską.
Witaj, dzień dobry.
Witam Państwa serdecznie, naszych kochanych widzów w kolejnym, piątym już odcinku wywiadu o energiach.
Witam Państwa.
Wiem, Elżbieto, że pracujesz też z Polakami za granicą, tak? Z Polakami w Stanach Zjednoczonych, że są to rozmowy przez ocean. Czy mogłabyś nam coś o tej pracy z Polonią powiedzieć więcej?
Tak się zdarzyło, że zwróciła się do mnie Basia Choroszy z Radia Chicago, żebyśmy rozmawiały raz na tydzień na wszystkie tematy dotyczące rozwoju wewnętrznego, rozwoju duchowego człowieka i tak rozmawiamy. Basia dzwoni i zadaje mi pytania. A celem jest propagacja tego rodzaju tematów, bo jednak okazuje się, że im więcej ludzie słyszą pewne tematy, to bardziej zaczynają brać je po prostu pod uwagę, oswajają się z pewną terminologią. Czasami się już potem odważają zadawać różne pytania. Ja na przykład opowiadałam o pozytywnej energii, o różnych wibracjach. No i jak wysłałam do Chicago kalendarz, który wydałam w zeszłym roku na rok 2020, to okazało się, że był szturm po ten kalendarz właśnie, bo ludzie mówili, no jak pozytywna energia, to my ją chcemy. I bardzo się cieszę z tych rozmów. Natomiast wszędzie na świecie jest bardzo dużo ludzi, którzy interesują się tego rodzaju tematami. Ważne jest też wymienianie się informacjami. Ktoś doszedł do jakichś wniosków, trzeba przedstawić komuś innemu, żebyśmy mogli podyskutować na ten temat i no, wspólnymi siłami propagować tę tematykę. Był taki czas, kiedy miałam programy w jednej z telewizji, przez 7 lat je prowadziłam i ja wtedy ludziom zaczęłam opowiadać w czasach, kiedy jeszcze się nie mówiło publicznie o polu energetycznym człowieka. Opowiadałam o polu energetycznym, mówiłam, jak ktoś dzwonił do studia, to opowiadałam właśnie o tych tematach i było cisza przez pół roku. Po pół roku dopiero ktoś pierwszy zadzwonił i zadał mi pytanie, a pani zdaniem to jaką ja mam tą energię, jeżeli ją mam? I jak już jeden zaczął pytać, to potem była lawina ludzi pytających o swoje pole energetyczne. Mnie to bardzo cieszyło, bo mogłam uzmysłowić, na co zwrócić uwagę. Mówiłam o tym, że ktoś za bardzo się niepokoi, że należy na coś zwrócić uwagę, bo to mówi energia, to co nazywamy polem energetycznym.
Ale dlaczego o tym wspomniałam? Bo mówienie przez jakiś czas i tłumaczenie, i tłumaczenie pewnego zagadnienia, no niestandardowego, prawda? Bo mówimy i o niematerialnej przestrzeni, o zjawiskach niezebranych w punkty, bo nie ma takich punktów. Energia jest żywiołem, to jest ruch. Ona owszem realizuje pewne programy, ale nagle cząstka dochodzi z jakiegoś powodu do wniosku, że ona już w tym programie nie będzie, no i zaczyna się zupełnie odwrotna procedura od oczekiwanej. I zachodzimy w głowę, dlaczego tak się stało i zachodzimy w głowę, jak tę cząstkę namówić prawie że do tego, żeby ona weszła w tą swoją taką naturalną dla siebie predyspozycję funkcjonowania. No więc nagłaśnianie tych tematów uważam, że jest rzeczą bardzo ważną i dlatego bardzo też dziękuję za możliwość rozmawiania z Tobą o tych wszystkich rzeczach.
To my dziękujemy.
Wiesz, może to zabrzmi trochę nieskromnie z mojej strony, ale jednak to powiem. Uważam, że przez te 25 lat naprawdę zebrałam bardzo dużą wiedzę na temat funkcjonowania właśnie tych cząstek, pola energetycznego człowieka, jego relacji ze sferą duchową. Jest krąg osób, które non-stop przez lata interesuje się tą wiedzą. I no, bardzo się cieszę, że również za oceanem chcą posłuchać, co mam do powiedzenia. I tak sobie właśnie te rozmowy prowadzimy. Natomiast też, jak mówię, we wszystkich miejscach na świecie, bo ostatnio też poznałam osoby w Hiszpanii, Polki, które też tworzą takie kręgi osób interesujących się tą tematyką. Wszędzie to się znajduje. Ja myślę, że to jest temat przyszłości, że my w tych czasach takie trochę podłoże do tych tematów budujemy. To jest temat, który mówi o czymś, do czego dochodzi teraz nauka, bo teraz wszelkie doświadczenia fizyki kwantowej właściwie udowadniają to, co ludzie już mówili od, przynajmniej ja słyszę od kilkudziesięciu lat. Również medycyna skłania się do wielu rzeczy. Pamiętam czasy, kiedy gloryfikowano DNA człowieka, prawda, te wszystkie programy, które mamy tam wpisane, procedury naszego funkcjonowania. A świat duchowy mówił, to nie DNA jest ważne, istotne jest to coś, co jest tam, jako substancja jakaś. No i teraz czytam, że medycyna do tego doszła, że tam coś innego jest jeszcze, co funkcjonuje. My w ogóle poznajemy siebie jako cały zespół informatyki. My wszyscy jesteśmy jakimiś super specami od komunikowania się i budowania pewnych programów myślowych, uczuciowych i zmieniania ich procedur oczywiście. Rozmawiam głównie na tematy dotyczące po prostu życia i to są tematy, które po prostu każdego z nas, myślę, że wcześniej czy później zainteresują.
Tak. Epigenetyka, taka nauka o DNA mówi, że my mamy możliwość wpływu na DNA i zmiany tego DNA i uzdrawiania swojego ciała i cuda mogą się zadziewać w naszym życiu, jeśli i to mamy wpływ poprzez świadomość, nie poprzez technologię, nie poprzez inżynierię, a poprzez skupienie swojej uwagi, poprzez swoją świadomość, I cząstki z pola, jako te cząstki elementarne, idą za uwagą obserwatora i kreują w jego życiu to, na czym on skupił uwagę i namnażają mu w jego życiu. I to też w taki też sposób może dochodzi do takiego duchowego, kwantowego uzdrawiania i zmian w genetyce.
No, tak jak powiedziałeś, my chcemy wpływać na siebie, my nie chcemy być bezradni w różnych życiowych sytuacjach, również jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne. Jeżeli staramy się uruchamiać te niematerialne procedury pozytywne, to właśnie po to, żeby te cząsteczki wpłynęły na to, co dzieje się na przykład w naszym ciele. Z tym tematem łączy się jakość naszego myślenia, stworzenie pewnych warunków, bo jeżeli ja przez 5 minut zmienię jakość mojego myślenia, a pozostałe godziny dnia będę spędzała w kłótni, niepokoju i strachu, to te 5 minut najczęściej nic nie da.
Dokładnie.
No więc jednocześnie rozmawiamy o tym, żeby wpływać na przestrzeń, w której żyjemy, niwelując pewne relacje, niektóre gloryfikując, żebyśmy nie byli tacy na zasadzie, a mam to w życiu, no to mam, no to już tak będzie, bo to jest złe podejście do życia. Wpływanie na te cząstki, które stanowią w ogóle naszą rzeczywistość, jest świetną sprawą, bo to dotyczy również przyszłości. Jeżeli jestem w stanie mieć pewną wizję mojej przyszłości, to jeden temat. Już się wysiliłam, postarałam, coś tam sobie wyobraziłam, jak to będzie, ale ja jeszcze powinnam tę wizję wprowadzić w ruch, bo cząsteczka jest w ruchu i jeżeli jest w ruchu, to jest zdrową, aktywną i jest nośnikiem informacji.
Tak.
No więc mój obraz nie może być taki, jakbym powiesiła sobie na ścianie, no i wisi i go mam, ale co z tego, jak on jest taki martwy trochę dla mnie, tylko to ma być żywa energia.
Czyli trzeba podjąć działanie jeszcze, tak?
Tak, to tak jakbym nagle znalazła się w pewnym filmie, który dotyczy mojej przyszłości i ja jestem w akcji.
Oprócz...
Ja muszę to poczuć. Ja już tam prawie jestem jedną nogą. Ja nawet czuję, jak oddycha cała przestrzeń mojej przyszłości. Wtedy mówimy o aktywności cząstek, o wpisywaniu się w to ogromne pole informacyjne, które nas dotyczy. Fakt, jasnowidzenie, przepowiadanie przyszłości, wróżenie opiera się na pozyskiwaniu tych informacji, na mówieniu, jakie jest prawdopodobieństwo, że coś się wydarzy. Czasami ono jest małe, ale czasami jest prawie że 100%. Chwytasz te informacje i faktycznie jesteśmy w stanie wiedzieć, co będzie w przyszłości. Zresztą mam też etap w swoim życiu, że też się tym dosyć aktywnie zajmowałam.
Możemy wiedzieć, możemy też przeciwdziałać temu, co się wydarzy, zmieniając swoje podejście do danego zagadnienia. Ale to samo zjawisko dotyczy wpływania na budowanie naszej przyszłości. Jak będziemy rozmawiali tylko o tym, że czeka nas koniec świata, to my przyszłości nie budujemy. Jeżeli będziemy cały czas w wizji niemal rozkręconego wiru naszego ja, naszego pola energetycznego, które jest w aktywnej komunikacji z zewnętrzną przestrzenią, to wtedy odnosimy sukcesy na tym polu. O czym powiedziałam? Że nasze pobrzeże pola energetycznego potrafi być w swojej aktywności jak na skali, w miarę bierne, no może trochę aktywne, aż dochodzimy do maksymalnej aktywności. Ja to widzę jak takie prawie że światła strzelające z pobrzeża aury, ale każdy z nas ma jakąś aktywność. Ona może być mała albo duża. O czym to świadczy? No właśnie, czy ja wpływam na zewnętrzną rzeczywistość rodzajem mojej relacji albo moim systemem myślowym, uczuciowym, czy ja raczej odbieram rzeczywistość na zasadzie, jak powiedzieli, to tak będzie. I mamy wtedy do czynienia z zupełnie dwojgiem różnych ludzi.
Pasywnie.
Chodzi o to, żebyśmy byli aktywni, żebyśmy siebie widzieli w rozwoju sytuacji mimo upływu lat. Świat duchowy ma piękne zdanie. Mówi, bądź ponad czasem. No jak? Pytają się. No bądź ponad czasem, czyli tak, nie licz sobie tych lat, uznawaj, że twoje ciało potrafi wytrzymać. Teraz medycyna już mówi o 115, zdaje się, latach. Tak.
No tak.
Świat duchowy mówi 120. Spokojnie możecie już żyć, mając taki potencjał energetyczny, ale jest ten warunek. Cały czas mówimy o aktywności cząstek i o moim skupieniu się na budowaniu mojej relacji z przyszłością, a nie biciu się z teraźniejszością, prawda, i nic, tylko walka, tudzież z przeszłością. To bardzo ważny temat, gdzie kładziemy punkt nacisku. Jeżeli kładziemy na przyszłość, to wtedy cały twój system myślowy jest w ciągłej relacji ze wszystkim, co z tobą będzie współuczestniczyło w tej przyszłości, bo tam sam nie jesteś, prawda? No i cudowne rzeczy, to też dotyczy tej synchronizacji, o której żeśmy wspomnieli, która powoduje, że składają się tak zdarzenia ludziom, że masz wrażenie, że idziesz tak, jakby ta rzeczywistość ci pomagała, a nie przeszkadzała. Ale to jest efekt też aktywności pola energetycznego.
Tak, takie przypadkowe zbiegi okoliczności, które nam sprzyjają. Spadamy zawsze na cztery ręce, na cztery łapy, pojawiają się sprzymierzeńcy, nagle, nieoczekiwanie.
Tak. Ale zobacz, niektórzy mówią, że o, tamten to ma szczęście w życiu, bo jemu to się udaje, a drugi to ma ciągle pecha. Ale to nie jest prawda taka, że ten już ma taki los, a ten ma taki trudny los. To jest kwestia, jak funkcjonujemy.
To jest temat duchowości. Te tematy duchowe, myślę, że przez lata to one się bardzo zmieniły, bo jak zaczynałam się tym interesować i zresztą ty też, to o czym innym się najczęściej rozmawiało, a teraz jest temat cząstek, relacji cząstek, kreacji, aktywności życia, budowania bezpiecznej przestrzeni, niwelowania zagrożeń i takich rzeczy.
No to
No naprawdę przeszliśmy też wielką ewolucję w tych tematach.
To prawda, bo to kilka, no, około 30 lat temu, gdy zaczynaliśmy tą podróż taką wewnętrzną, mówiło się przede wszystkim o radiestezji, o ciekach wodnych, o wahadełkach, o różdżkach, tak?
No.
A dzisiaj mówi się przede wszystkim A no tak.
I energiach opiekuńczych. A teraz mówimy o kontakcie z całą wszechprzestrzenią, o aktywnej relacji ze wszystkim, co wszędzie dla ciebie jest pozytywne.
Tak, no tak, szukać w tym, co jest, tego, co jest, co nam może służyć, tego, co jest harmonijne, nazwijmy to dobrym, a nie szukać dziury w całym, tak?
Mhm.
Tylko całego w dziurawym, tak postrzegać rzeczywistość.
Tak, i nawiązując do tej audycji, teraz mamy rozbudowaną technikę i komunikowanie się ludzi poprzez świat nie jest żadnym problemem, prawda? Ludzie ze sobą rozmawiają, poznają się i tak dalej. No i w tej tematyce myślę, że też dobrze jest wyjść z taką inicjatywą, że no, komunikujemy się z ludźmi, których ten temat frapuje poprzez no, kontynenty tego świata.
No tak, pracując nad jakością naszej komunikacji, możemy wpływać na temat komunikacji z naszym otoczeniem, nie tylko z ludźmi, ale ze światem przyrody, ze światem zwierząt, światem roślin, światem minerałów. Komunikując się harmonijnie, poprawiamy jakość naszego życia. Tak, komunikując się negatywnie z poziomu strachu, złości, żalu, pretensji, jakiegoś lęku, obawy, czy z poziomu pragnień, no to degradujemy jakość swojego życia i od nas zależy, gdzie przeniesiemy jako obserwatorzy swoją uwagę. A wiemy z fizyki kwantowej, że energia podąża za uwagą obserwatora i namnaża w jego przestrzeni przedmiot obserwacji, więc obserwujmy i zasilajmy to, co dobre, to, co nam służy, a nie karmmy i nie zasilajmy tego, co nas degraduje. Tak łatwo wkręcić się w to, co nas degraduje, oglądając telewizję, gdzie 95% informacji jest negatywnych, ale po to mamy świadomość, żeby przenieść uwagę. Tak?
No, zdaję sobie sprawę z tego, że to jest wybiórcza informacja. Wiesz, tak powiedziałeś o tym szczęściu, przypomniało mi się takie zdanie kiedyś powiedziane na jakimś spotkaniu przeze mnie, że jak żeśmy się urodzili, czy ktoś na starcie życia nam powiedział, że żeśmy tutaj się urodzili po to, żeby być szczęśliwymi ludźmi. I taka cisza na sali była i każdy mówi, że nie słyszał czegoś takiego.
No ale my teraz jako dorośli sobie to mówimy, prawda?
Tak.
Że my jesteśmy tu po tą radość bycia. To jest świetna rzecz. Ci, którzy odchodzą z perspektywy tego momentu, doceniają, że to życie było i jest ten dramat, bo się traci tę możliwość bycia razem. Świetna rzecz. To budowanie relacji i mówienie o pozytywności, wbrew temu wszystkiemu. Wiesz, rzeczy mnie w tej tematyce czasami bardzo zaskakiwały. Poznałam kiedyś panią, która w ogóle w Polsce bioterapię rozpoczynała. Opowiadała mi, jak u niej w domu było nieszczęście, bo w dziwnych okolicznościach zginął wnuczek, chłopczyk 3-latka miał. I ona mi opowiada o tym, że idą na grób tego chłopczyka i dziękują mu za to, że był 3 lata z nimi, matka i babcia. To wiesz, ja tak słuchałam tego i ciężko do mnie to docierało. Normalnie to jest tak, że człowiek płacze, prawda, że jakieś zdarzenie się wydarzyło, a ona mi opowiada o tym, że dziękujemy, że mogliśmy chociaż 3 lata ze sobą być. Ona mówiła o relacji, docenieniu tego spotkania, jakie mamy w trakcie życia.
No tak.
Piękna rzecz. Uświadomić sobie, że myśmy się tu spotkali po coś. Nie po to, żeby tu zrobić jeden wielki bałagan, tylko żeby tu wprowadzać jakiś porządek naszych wzajemnych relacji. Piękna rzecz. Spotkała się twoja energia, twój wieczny, ty jako wieczny wędrowiec z twoim ciałem, z tą przestrzenią życia. Nawiązały się relacje z ludźmi. Wspaniała rzecz, spotkałeś się z nimi. To, że możemy nawzajem przekazywać sobie pozytywne impulsy. To, że możemy jeden drugiego wspierać, bo czasami tracimy ten wigor, no i żeby jeden drugiemu pomagał.
Tak.
To piękna idea, o której trzeba ciągle mówić i przez ocean, i przez góry, <laughs> przez lądy, żeby jak najwięcej ludzi chociaż miało tę refleksję, jak to dobrze, że jesteś tu, bo ludzie mają tendencję do narzekania na życie, mówienia, o jakie tu straszne rzeczy się dzieją. Ale należy budować opowieść o pięknie człowieka, pięknie życia, jakie ma do swojej dyspozycji i o cudownych rzeczach, jakie jeszcze może zrobić przez kolejne lata życia, które ma przed sobą. Dlatego mówimy o kreowaniu przyszłości, o niegodzeniu się na niesprawiedliwość, o budowaniu zdrowia człowieka. Świat duchowy mówi, ale twoja wieczna energia nie choruje. Kiedy pierwszy raz usłyszałam takie zdanie, pomyślałam sobie, no tak, to potrzebny jest człowiekowi ten stan jedności wewnętrznej, bo ta moja druga ja nie choruje. Ona jest mądra, ona wie, ona nie ma problemów, no więc pewna mobilizacja nastąpiła taka, żeby połączyć się ze sobą, zbudować stan jedności No bo jak mogę pomyśleć o wiecznych wędrowcach?
No tak.
Tylko w potencjale ich możliwości. I okazuje się, że patrzysz na drugiego człowieka i myślisz sobie, ale ten ktoś też wiecznie wędruje. Kiedyś się spotkamy, tu, tam. Obyśmy zawsze byli w tej relacji, z której będziemy dumni.
Tak. Bo wszystko, co się zadziewa w naszym życiu przed naszymi oczyma, jest takie, jakie jest. My, oceniając to z poziomu umysłu, często to krytykujemy i wtedy, nazywając to negatywnie, nam to nie służy, ale nazywając to pozytywnie z poziomu serca, będąc wdzięcznym za to, co jest, nawet za te 3 lata życia tego wnuczka, wtedy my w tu i teraz możemy stworzyć sobie raj na ziemi albo piekło na ziemi, jeśli będziemy mieli, cały czas będziemy w żalu, w złości, w jakiejś pretensji, w jakimś lęku, tak?
Tak. Patrz, i opowiadamy o zupełnie inną opowieść o życiu, prawda?
Tak.
O tym cieszeniu się z tego spotkania, jakie mamy w jakimś miejscu, o jakimś czasie, z możliwości spotkania się z naturą tej ziemi, nie wiem, z tym ptakiem, który w karmniku nasionka wyjada. Jest to piękne, docenić to, a nie dać się zafiksować tym wszystkim, co ta rzeczywistość próbuje człowiekowi dać jako zafiksowanie.
Tak. Szukajmy tego, co dobre w tym, co się zadziewa i wtedy pole nie ma innego wyjścia, nakarmione naszą energią uwagi, namnaża nam radość, błogość, wdzięczność i miłość. Natomiast naturą człowieka, który jest w umyśle, jest to poszukiwanie tego, co człowieka dzieli, podążanie gdzieś tam do smutku, do żalu i wtedy pole też obojętnie, ale chcąc nie chcąc służy temu człowiekowi, namnażając mu to, na co on zwrócił uwagę, czyli na ten żal, na tą złość, na tą pretensję i ten człowiek, ten obserwator, mniej świadomy obserwator, tak, musi doświadczać w życiu swoich własnych plonów, swojego własnego siewu.
Mhm. Dokładnie tak. Jeśli pozwolisz, wrócę do tego zdania, bądź ponad czasem.
Proszę. Tak.
Chciałabym dopowiedzieć, co ono jeszcze oznacza. Nie definiuj siebie latami swojego życia, które masz z racji daty urodzenia. Nie rób tego. Nie uznawaj, że jeżeli już masz tyle lat, to na pewno choroby już przyjdą, no bo jakby statystycznie rzecz ujmując, to one przychodzą.
Tak.
Nie uznawaj, że wtedy tracisz sprawność fizyczną. Nie myśl, bo jeżeli będziesz tego oczekiwać, to to nastąpi, prawda?
Zasili się. Tak.
Bądź ponad czasem. Uznaj, że ważniejsza rzecz ciebie determinuje, a nie ten czas ziemski. Determinuje ciebie ciekawość poznawania wszystkiego, co jeszcze możesz poznać. To ciebie nakręca w życiu. Bądź ponad czasem, czyli uznawaj, że istnieje możliwość, by twoje ciało na bazie tego, co masz dzisiaj, nadal funkcjonowało w określonym swoim optymalnym rytmie Bo ty nie wkładasz do tych cząstek miernika czasu, tak jak na zasadzie, o czas już się skończył, no musimy skończyć audycję, rozumiesz?
Tak.
Nie myśl tym miernikiem, to też jest rewolucja myślowa dla nas ludzi, bo nagle nie przejmujesz się tymi latami, cieszysz się, że masz kolejne urodziny. Ja jestem dumna z mojego wieku, żyję tyle lat i ja nie choruję, odpukać, ale nie mam przypadłości. I zawsze jak słyszę, że muszę się przebadać, to się uśmiecham, bo mówię, no dobrze, to się przebadam. Cieszę się z tego powodu i mam to w głowie przez lata, przez praktykowanie tej tematyki, tak zakodowane, że jesteśmy systemem, który jest w stanie zareagować i ja go nie będę blokowała w tym reagowaniu. Czym blokujemy? Myśleniem.
Tak.
Jest takie zjawisko pociągnięcia w energii. Jest. Ktoś odchodzi, ktoś wchodzi w chorobę, druga osoba tak się jednoczy z tą osobą, że nagle przejmuje jej program.
Mhm.
No niestety jest to zjawisko.
Tak.
Wiele razy widziałam, nie powiem, że nie ma, bo jest. Ale jest zjawisko drugie. Łącz się z tym, co ciebie nakręca w pozytywnej koniunkturze.
Tak.
Bo jak jest takie, to jest jeszcze to drugie, prawda? W pozytywność. I o tym cały czas mówimy i to staramy się, rozmawiając, rozumiem, też słuchaczom jakby dać pod rozwagę, że od swojego nastawienia, od albo apatii życiowej, czy tego zniechęcenia, albo brania wzorców, które naprawdę nikomu niczego dobrego nie przynoszą, zależy bardzo wiele, również i długość naszego życia. No bądźmy ponad tym czasem. Owszem, jesteśmy umówieni na jakąś godzinę, ale to jest tylko moment, w którym mamy się spotkać.
Mhm.
Nie funkcjonujmy my wszyscy całym tym swoim potencjałem energetycznym i cielesnym także, ciągle tylko wiedząc, że już pora, no już te lata mam, to już pora na mnie. Mój dziadek Nowalski kiedyś, jak już prawie miał 100 lat, powiedział, ja muszę umrzeć, ale nie powiedział, że miał, bo już mam 100 lat. Powiedział, bo już odeszli wszyscy moi koledzy. Ja kolegów już nie mam. Więc dla mojego dziadka motywem była utrata relacji. No i faktycznie trochę i już faktycznie odszedł.
Tak.
Ale miejmy inne myślenie. Lubię słuchać, jak pewna pani przychodząca do mnie na warsztaty mówi, jaka ja jestem dumna, że moje koleżanki to młode dziewczyny, młodzi faceci, że ja z młodością mam do czynienia. Rozumiesz?
Tak.
Nakręcajmy się i ja, broń Boże, nie chcę obrazić osób starszych. Oni powinni mieć w sobie młodość, bo młoda energia nie jest mierzona licznikiem ziemskim. To nie jest czas ziemski, lata ziemskie. Młoda energia to jest energia, która ciągle tworzy siłę życiową, czyli mówimy ciągle o tym ruchu cząstek i to jest energia, która potrafi się samoistnie oczyszczać z tych naleciałości, o których mówiłeś. Energia, która potrafi wchodzić w relacje coraz nowsze, Z różnymi ludźmi.
Tak, w otwartości, ciekawości.
Jesteś na ty z chłopakiem, który ma 18 lat i z kobietą, która ma 87 lat, bo jesteście ludźmi, którzy ze sobą w sposób ciekawy rozmawiają. Jeżeli zaczniemy budować tak swoje życie na bazie takich relacji, to na pewno ten licznik czasowy nie będzie tak dokuczliwy.
No tak, kto z kim przystaje, takim się staje, więc bądźmy na różnorakie relacje i z młodszymi, i starszymi, żeby nie było tak, że nam zabraknie naszych równolatków i też powinniśmy już opuścić tą przestrzeń.
No tak.
Także cóż, te i inne informacje poruszymy jeszcze w następnym odcinku. Jestem bardzo wdzięczny za tą część wywiadu.
Dziękuję Ci bardzo.
Jestem Państwu wdzięczny za uwagę i do zobaczenia w następnej części. Dziękuję.
Dziękuję.